Czytam kolejne pytanie. Jak podejść do negowania orientacji? I tutaj taki cytat. Przecież całe życie byłaś z chłopakami, to wpływ ideologii LGBT, albo, i znowu cytat, eksperymentujesz. No, pytanie, co potrzebujemy w takiej dyskusji uzyskać? Bo jeżeli naszym celem jest przekonanie tej drugiej strony, że nie ma racji, albo nie wiem, że używanie sformułowania ideologia LGBT jest jakimś takim zaskakującym sformułowaniem, no to być może warto sobie zadać takie pytanie, czy my mamy szansę w ogóle w tej dyskusji, tak? Czy to jest tak, że no wiecie, ktoś tam wyrzuca z siebie jakieś różne nazbierane takie słowa, czy rzeczywiście ma taką autentycznie ciekawość? Ten cytat tutaj nie brzmi jak jakaś autentyczna ciekawość. Więc ja jakoś zachęcam znowu do jakiegoś takiego wycofywania się i nie podlewania tego ognia, który gdzieś tam się pojawia, tak? Natomiast jeżeli na fali jakiejś złości czy niezgody chcecie i macie taką gotowość, żeby dyskutować z tym, albo żeby, nie wiem, żeby tak jasno przy całej rodzinie powiedzieć, że nie macie w tym zgody i w ogóle to jest bez sensu, co ta druga strona mówi, no to pewnie dobrze jest się jakoś do tego przygotować. To, co będzie takim ważnym wyznacznikiem, no to pewnie to, czy to jest tak, że jeżeli bierzecie udział w takich rozmowach, to nie wiem, zaczyna chcieć wam się płakać, tak? Albo <laughs> czujecie, że nie wiem, jakoś ciężko wam się oddycha, no to to są takie sygnały z ciała, które mówią, że brnięcie w tę dyskusję nie ma sensu, bo to kosztuje was za dużo emocjonalnie. Natomiast jeżeli czujecie się pewnie, no właśnie, nie wiem, to nie wywołuje w was jakiejś takiej fali bólu, a bardziej właśnie tak podsyca złość, no to tę złość pewnie można wykorzystać do jakiejś dyskusji i wtedy to jest takie pytanie znowu o to, co chcecie przekazać. No być może wystarczy powiedzieć, no tak, słyszę, tak, używasz takiego sformułowania, ja się z tym nie zgadzam, no wolałabym, żeby nie używać takiego sformułowania. To oczywiście nie wpłynie pewnie na tę drugą stronę, to tak bym raczej zakładała, ale zawsze można wyrazić taki swój jasny sprzeciw, swoją jakąś jasną niezgodę, żeby też tak pokazać swoją odrębność, tak, i to, że z czym się nie zgadzacie.